I should examine the remains, whatever is left of Richard. See if I find anything important.
No. To tyle było z naszego kolegi Richarda. Jak widać, pozbierajmy sobie tutaj wszystko, co mamy. Zastanawiam się jeden aspekt. Czy... Nie no, mam nadzieję, że nie, bo jak się używa tych ołtarzy czy altarów, to moby się respią. Ale czy ten boss będzie się też respić? Mam nadzieję, że nie. Bo on nie był przyjemny do walki. Dobra, sprawdźmy, co on tu ma. Przeskanujmy go. Mamy coś? Gruczoł termoreaktywny. Substancji zapalającej. Czyli co, będziemy mogli jakieś granaty mołotowe podpalające rzucać? Jak widać, tak. Okej, czyli co rzucam? I to jest taka... To jest po prostu napalm taki, że jakby benzyna i... No. Spoko, spoko, tylko że nie mam energii, a tu... O, tu mogę sobie energię wytworzyć, dobra. W którą stronę bym mógł się cofnąć do ołtarza, bo bym chciał sobie save'a zrobić i myślę, że na tym byśmy mogli skończyć. Tylko że jak widzę... Mówię, przeniosło nas w jakieś losowe miejsce. Ja nawet nie wiem, skąd przyszliśmy, ale jedyna ścieżka, która nas prowadzi, jest tutaj, więc... Załóżmy, że tędy wracam. Chociaż to zupełnie inaczej wyglądało wcześniej, jak tam szliśmy do tego miejsca. No, definitywnie inne miejsce. Ale dobra. Dojdźmy do filaru chociaż. No tak, bo jesteśmy... Tam byliśmy wcześniej. Mam nadzieję, że tutaj do filaru dojdę tędy idąc, bo bym chciał tu zakończyć, bo nie ma sensu przedłużania tak troszkę. Pokonanie tego bossa, aczkolwiek... Jakaś kraina traw i tam widzę jakieś bizony. A nie widzę save'u. To jest agresyw. Chyba nie. Naciskiem na chyba.
This used to be a beautiful place.
Hey, big gal. <laughs> So, not all creatures here are hostile. I wonder if the aggressive ones used to be peaceful as well. If so, what turned them?
No, mamy tutaj zasobnik elektryczny, czyli większy magazynek do broni elektrycznej. Spoczko, spoczko. Dobra. Sprawdzę sobie coś. No właśnie, mamy 29 minut nagrania. Więc chyba zrobię to w inny sposób, że po prostu utnę to w połowie. Więc prawdopodobnie to już będzie w następnym odcinku. Bo nie wiem, ile czasu mi zajmie znalezienie tego filaru. Więc polecimy najwyżej dwa odcinki naraz. Więc witam was w kolejnym odcinku, bo prawdopodobnie to już będzie w kolejnym odcinku. Także zmierzamy do naszego miejsca wypadku. Ale tu jest dużo przyjemniej od razu, jak tak
More equipment from the Hermes. I must be getting closer to the crash site. Mike. I'll find you guys.
znaleźliśmy naszego pluszaczka od kolegi. Pewnie nasi przyjaciele wszyscy są zamienieni w jakieś takie bestie, znając życie. Szansa na to, że któryś przeżył, to jest znikoma, ale patrząc w ogóle po tym, jak ile my czasu w ogóle jakby mija, bo takie mam wrażenie, jakbyśmy my się obudzili jakoś po tygodniu, jak oni już tu spędzili, to tak to jest dziwnie dość. Co my tu mamy? Tu mamy jakąś jaskinię. Tam jest filar. To... Ach, uj, idziemy. To. Szczątki cielska. Czemu tu mamy filar? Tu mamy filar i tu są jakieś podziemia. Coś się świeci. Ale... Chyba nie mogę się tam przedostać na razie przynajmniej. Pewnie z drugiej strony będę mógł się tam przedostać. What the heck is this?
Dobra. Czy to są nasze panowie skałki, tylko elektryczne. Z mięska. O nie, kolejny. A, i też się mogą blokować. Boże, chodź do wody w takim razie. W wodzie i tak jesteś martwy. Dobra, teraz będziemy musieli sobie umiejętność poczekać, bo ja bym chciał w sumie jakoś teraz z drugiego poziomu sobie wrzucić. O, kostka. Biorę. Wydaje mi się, że nie powinienem iść tędy, ale trudno. Zobaczymy, gdzie nas to prowadzi. Jeden leży. A jednak nie leży. To tamto. Ale one są wygodniejsze do zabijania niż te ogniste, w sensie kamieniste. Zdecydowanie. Tutaj mamy jakieś szczątki. Tutaj widzę też dużo tego. Weźmy sobie może to użyjmy w takim razie. I to. Wezmę sobie przy okazji to. Dobra. Idźmy w takim razie do góry, bo stąd przybiegło ich więcej. Skoro oni to stąd przybiegli, to właśnie, tak przypuszczałem, że znajdę tu kostkę. Super. Jeszcze jeden tu gdzieś będzie, nie? Coś? Nie? Dobra, zobaczmy, co tu mamy. Patrząc po ilości elektrycznych skałek. A, już widzę czemu. Chyba się pospieszyłem z tym strzałem, nie? Aj, nie podpaliło ich.
One są jakieś wytrzymalsze nawet, wydaje mi się. O! Zawieszona iskra przywraca zasilanie gadżetu. O, miło. Czyli teraz będę mógł w końcu dostawać itemki. Tam ci umarli? Nie, po prostu część się tylko zrespiła. Rozumiem. Czyli one mają chyba jednak jakiś radius, do którego mogą biec tylko i wyłącznie. Dobra. Składane. Podoba mi się tutaj ilość tych elektrycznych rzeczy. To mam wrażenie, jakby tu miał być kolejny boss albo coś takiego. W pewnym stopniu mam wrażenie, że idę w dobrą stronę do misji, ale z drugiej strony wydaje mi się, że idę w przeciwną stronę do misji. Dobra. Lecimy w górę, kostka. Zwłoki. Tutaj mamy jeszcze jedną kostkę. Git. Co i gdzie wyjdziemy teraz? Gdzie ja jestem? Wróciliśmy do wejścia? Nie. Jeszcze gdzieś indziej wróciliśmy teraz. Gdzie ja jestem? Czekajcie. A, tu jest wejście do tej jaskini chyba. No. Którędy ja wyjdę w takim razie? A, ja wyjdę od tej strony, okej. Czyli zrobiliśmy zasadniczo kółko i jesteśmy z powrotem. Tu jest jakieś kolejne przejście w ogóle. Super. Dobra, weźmy to, otwórzmy. Nie wiem, gdzie mam iść, więc zobaczę jeszcze, co tu mamy w tym przejściu w sumie. Wydaje mi się, że nie tędy jest do questa. Ale zobaczymy. Exploring całej mapy. Co my tu mamy? My tu coś mamy ciekawego. Widzę krew ogólnie, nie? Oho.
Log entry. Recently killed. Bite wounds are approximately 6 inches deep. What could have done this?
No dobra.
Some vicious beasts are roaming around these caves.
No, groźne bestie żyją. Ale chciałem zobaczyć, bo wydaje mi się... Dobrze pamiętam, że tam mieliśmy jeszcze jedno przejście na początku. Bo jeżeli tak, to pewnie tam jest kostka i będzie tam po prostu faktycznie to. A jeśli nie, to jestem głupi po prostu. <laughs> Tak też może być. Dobra, szybki sprint do góry. Czy tutaj coś było? Na pewno coś tu było, nie? O, jest kostka. Jest ekstrakt kriogeniczny. I co? I wróciłem do góry całkiem. A, okej. Tak? Dobrze mówię? Dobrze mówię chyba, nie? Czy nie? Bo tam stamtąd przyszliśmy. Wziąłem orientację, ta. To są boksy. Dobra. A to zmarnowaliśmy trochę czasu, ale kostka jest, więc można iść dalej. Czy chcę sobie przywrócić energię i życie w obelisku? Chyba nie. Zrespią mi stwory, chociaż po wyczyszczeniu tamtych jaskiń możemy i tak iść na skrót już. Zasadniczo. Mamy to otwarte. Schodźmy tędy. I wyszliśmy. I co, taka duża przestrzeń, tam to coś zagryzione, to co, to wielkiego wyskoczy, co? Jakiś tygrys szablozębny. Najpewniej będzie ty... O, co to było? Co to jest? What the heck? Dobra. Czyli już wiemy, co to jest za tygrys szablozębny tutaj lata.
Log entry. Overdeveloped mandible is filled with razor-sharp teeth. Extremities are very strong, allowing the creature to close the distance to its prey quickly.
No, zauważyłem, że szybko się do ofiary przybliżają. No, nie powiem, że nie. Okej, to jest w sumie ciekawe poniekąd, bo w zasadzie jak jestem ślepy, to mogę to zauważyć przynajmniej dzięki temu. Zwiększa limit amunicji włókna o 50%, to bym wziął.
To też by w sumie zadanie śmiertelnego ciosu bronią białą przywraca 25% zdrowia. To też jest fajne. Ale weźmiemy sobie amunicję i włókna, bo tego nam ubywa. Patrząc po przeciwnikach, to coraz silniejsi się zaczynają. Pewnie gdzieś tutaj jeszcze w okolicy będzie parę tych szablozębnych tygrysów. O, mam bez kostka. Dobrze widziałem? Co dalej? Albo i nie. Nie ma kostki? Nie ma kostki. Tu jest kostka? Też nie ma kostki. Strasznie otwarta przestrzeń. I pusta przestrzeń. To mi się... O. To mi się akurat nie podoba trochę. Wow. Au. Dobra. Użyję sobie w sumie osłony. To może przestać biegać w lewo i w prawo. Dziękuję. Ej, amunicję może. O, fajnie. Cieszę się, że się rozumiemy. Tam jest coś. To jest amunicja, ale tam jest u góry coś. O. Włókno. Kostka, włókno. Nice. Dobrze, że ta tarcza w sumie działa w nieskończoność. Tutaj mamy to. O, kosteczka. Teraz będę miał kolejny level. No i w końcu te kostki zaczynają dawać expa. Bo wcześniej jak dawały po 2%, to tak słabo. A w drugą stronę też coś znajdę od tej rampy? Chyba nie. O, chyba nie. Dobra. To lecimy do góry. Łe. Wchodzimy do jakiejś w końcu twierdzy, tak widzę.